Widz nie ma prawa odejść. Daniel Martyniuk znów to zrobił. Gdy wszyscy myśleli, że po ostatnich skandalach nic już nie jest w stanie zaskoczyć, on wrócił. I to w sposób, który kompletnie zbił internautów z tropu. Jeszcze kilka dni temu wulgaryzmy, groźby, zakazane substancje i publiczna wojna z własnymi rodzicami. Dziś zdjęcie z dzieckiem. Spokojne, ciche, symboliczne. Czy to początek nowego rozdziału, czy tylko kolejny ruch w tej samej mrocznej grze? Bo jeśli historia Daniela Martyniuka czegoś nas nauczyła, to jednego. Tu nic nie jest oczywiste. Zanim zaczniemy, nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnij też kliknąć dzwonka, aby jako pierwszy otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Zaczynajmy. Historia, która wymyka się kontroli. Historia Daniela Martyniuka od lat wygląda jak gotowy scenariusz na serial, tyle że bez reżysera i bez kontroli. Syn króla disco polo, zamiast korzystać z nazwiska i stabilnego życia, konsekwentnie budował swoją pozycję jako najbardziej kontrowersyjna postać polskiego show-biznesu. Wulgaryzmy, publiczne pranie rodzinnych brudów, nagrania bez hamulców, Daniel od dawna nie zna granic. A końcówka ubiegłego roku była absolutnym punktem krytycznym. Zamiast świątecznego pojednania widzowie dostali emocjonalną eksplozję. Nagrania, wpisy i oskarżenia, w których nie było litości. Ani dla obcych, ani dla najbliższych. Daniel publicznie zaatakował własnych rodziców. Padły oskarżenia o przemoc, manipulację, niszczenie życia. Zobaczysz, jaki ci numer zrobię. Cytował słowa ojca, zapowiadając, że to dopiero początek. Kiedy Danuta Martyniuk wspomniała o problemach z uzależnieniami syna, sytuacja wymknęła się spod kontroli. Daniel odpowiedział jeszcze ostrzej, grożąc tragicznymi konsekwencjami i sugerując, że zemsta jest już zaplanowana. Merry Christmas. No i kto komu zrobił numer? Pisał, dolewając benzyny do ognia. Przez długi czas nadawał z Hiszpanii, gdzie, jak twierdził, próbował zacząć nowe życie. Jednak pod koniec roku wrócił do Polski i od razu przypomniał o sobie. Nagranie spod Pałacu Kultury w Warszawie. Kolejna agresywna tyrada. A potem cisza. Do Sylwestra. Zamiast refleksji, zdjęcie z rosyjskim napisem „No to pogadamy”. Zamiast postanowień, nagranie z paleniem zakazanych substancji. To był jasny komunikat. Żadnej przemiany nie ma.
Małżeństwo, które stało się tlem skandalu. W tle cały czas przewija się jego relacja z Tą Faustyną Martyniuk. Związek od początku owiany tajemnicą. Ślub na Bali, dziecko, nagłe kryzysy, publiczne oskarżenia. Jednego dnia Daniel wychwala żonę, drugiego niszczy ją w mediach społecznościowych. Gdy on imprezuje lub wszczyna awantury, Faustyna zostaje sama z dzieckiem, próbując zachować resztki prywatności. Internauci od miesięcy nie wiedzą, czy to jeszcze małżeństwo, czy już medialna wojna. Zwrot akcji, zdjęcie, które zszokowało wszystkich i wtedy coś się zmienia. Po serii skandali w sieci pojawia się zdjęcie. Daniel Martyniuk z synem. Bez krzyków, bez prowokacji, bez agresji. Dla wielu był to obraz wręcz nierealny. Czy to próba ocieplenia wizerunku? Czy prawdziwy impuls ojcowski? A może tylko kolejny element tej samej gry, w której emocje widzów są walutą? Zakończenie. Mocne, niepokojące, otwarte. Jedno jest pewne, u Martyniuków spokoju nie będzie jeszcze długo. Daniel funkcjonuje jak człowiek rozdarty między potrzebą uwagi a brakiem kontroli nad własnym życiem. Zdjęcie z dzieckiem może być przełomem, ale może też być tylko chwilą ciszy przed kolejną burzą. Bo jeśli historia Daniela Martyniuka czegoś nas nauczyła, to tego, że tu każdy nowy rozdział zaczyna się od skandalu. A pytanie nie brzmi już, czy będzie kolejny, tylko jak bardzo szokujący będzie następny. Nie zapomnij zasubskrybować.